Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, ze mną Nemeczek vel Hildegarda.
Hello.
I właśnie przyszedłem tu, jak spojrzycie na mapę, a nie, nie będziecie widzieli, muszę otworzyć tą mapę, bo tam jest moja kamera. Tu był znacznik pierwszy, myślałem, że tu się będzie wchodziło na misję, podszedłem, zniknął i pojawiło się to. Więc odpaliliśmy nagrywanie i lecimy, jak to było, śladami tych Aspect Mastersów. Tu jakiś event na nas czeka.
Mhm.
Pomagamy z eventem, czy olewamy i lecimy dalej?
Lecimy dalej, dadzą sobie radę.
Czekaj, tu jakieś suppliesy, coś jest. Okej. A, skoro leżą suppliesy, to coś się z nimi stało. Dziury po kulach widzę. Nie wiem, ja bym stawiał na ten, na jak to się nazywa? Bandit Skeleton. Aha, to są inne klucze niż ten. <laughs> Fajnie to będzie musiało wyglądać na nagraniu. 5 klatek animacji na sekundę. Boom. Stawiam na Inquest, że Inquest ich zjadł. O, skończył się event, jak fajnie.
Rzeczywiście, ja mam tego nawalone, że nawet nie widzę, co się dzieje.
Ale why? <laughs> Tak na dobrą sprawę. Przecież nic wielkiego się nie dzieje.
Niby tak, ale skrzynka mi się po eventowa wyświetliła gdzieś całkiem pod ekranem.
No, aha, to nie jakieś... Wow, co to jest za robactwo? Będę mógł sobie obejrzeć, bo mam taki ten slideshow, że potem będę mógł dokładnie sobie obejrzeć, co mnie atakowało. Jakbym oglądał fotografię z wakacji.
Aha, to jeden z takich dziwnych mobów.
To jest... Ja wiem, że to jest prawdopodobnie przerobiony model czegoś, ale...
Mhm, ale wygląda jak Diablo ze skrzydłami biegający na czterech łapach.
No taki... Całkiem nawet nie najgorsze to było.
Okej, tu mamy włazić, czy nie? Tu... O, niezły rozpierdziel tu był. Aha, jak będą używali tych ataków tutaj, to ja będę widział. Look for clues around Red Rock Bastion. Już można. Pamiętasz, gdzie tu to było? Czy mam latać na ślepo i szukać?
Aha, bo czekaj, czekaj, bo ja zostawałem z tyłu, a chyba swoje też muszę sam odhaczyć, tak?
A, jest tutaj. Bardzo możliwe, nie wiem. Moment. Ja tu znalazłem jakąś podpowiedź. I tam dalej musimy iść. No okej. Muszę podklikiwać te wszystkie te, bo za dużo tego jest. Co to jest? Box of Gear. Sprzęt teraz dają? W takich fajnych tych? Masz tutaj tego? Tu było jakieś podarte ubranko, czy coś w tym stylu.
No dobra, to mam odhaczone.
O, ja cię kręcę. Dwie klatki animacji na sekundę. What the heck jest grane w tej grze?
A uważaj, bo teraz gdzie ty jesteś?
Obok?
A, no, to nie biegniemy tam do mobów, tylko bokiem, bokiem.
Bokiem. Aha, bo mówi, że to są zjeżdżające moby.
No, nie ma sensu się.
Przepraszam widzów, którzy wytrwali do tego momentu za ten slideshow, bo to jest jakiś żart, jakaś kpina.
Skakuj, skakuj.
Kaktus.
Nie ma przejścia.
Nie ma przejścia, bo event? Czy nie ma przejścia, bo nie ma przejścia?
Nie, okej, tam coś jest dalej.
Okej, dalej mam około 6 klatek animacji na sekundę, więc wiesz. A.
Jakieś graffiti teraz tu jest na ścianie.
Jest faktycznie. Okej. Czekaj, wyślę trochę krapu, bo mi się świeci, że mam pełny ten. Całe jedno wysłałem. No fantastico. Dobra, wejdźmy na misję. To jest...
Czekaj, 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 Rich Mithril.
Spoko, spoko, te też sobie... Aha. Posprzedaję to na tym. No, teraz to jest 15 klatek animacji na sekundę, od razu lepiej. Czy od razu lepiej? Dalej się nie da grać, ale... Mogę przy okazji posprzedawać ten.
Drzewko.
Jakie drzewko?
Po drugiej stronie.
Dobra.
Jeśli nie zbierałeś.
Nie, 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 nie zdążyłem złapać. Large fang.
O, to jest ten. Yeah. Mitryl. Sprzedać. A jak będzie za 51, może poleżeć dłużej. Nie przeszkadza mi to. Dwa drzewka powiadasz. Złapania.
Ale tam widzę, się wpakowałem w event.
A no to odpalać misję, czy...
Tutaj to starożytne, jeżeli zbrałeś.
A, olał. Odbijasz misję, czy...
Bierz, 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 bo to potem dasz mi.
Potem co?
To mi możesz dać później, jak nie chcesz.
Aha, tutaj to. A to drugie też jest starożytne, czy...
Tak. Nie, to drugie jest to zwykłe.
Dobra, to odpalę misję w takim razie, jak już mam. Okej. Rock skate.
A teraz będzie bieganie po głupiej jaskini.
Och, ty. W mordę jeża. To będą jakieś pułapki albo coś, czy... Aha.
No, roślinki będą.
Można po prostu się przebić przez to, czy...
Chyba nie, tam trzeba będzie znaleźć odpowiednią drogę. Tak, jeśli to jest to, co kojarzę.
Ale można je bić, czy po prostu...
A, tak, to trzeba wybić. Mhm. I to nie jest ta misja.
<laughs> Chodzący poradnik?
Nie, bo one tutaj dosyć podobnie będą wyglądały. Wszystko z tymi roślinkami i w jakichś dziwnych jaskiniach.
To są w ogóle pająki to małe? Ej, no, zastanawiało mnie pomimo Evade'a? No serio? Bardzo mi się nie podoba ten ich plan na robienie. Tak. Przeszedłem przez tarczę, więc pomimo Evade'a ten. A jak się wyteleportuję? Też.
Mhm. A, tu te gałązki chyba tutaj.
Tak, nie. To nie jest trudne, tylko po prostu nie podoba mi się koncepcja, że w ogóle takie coś zrobili.
Mhm.
To po co wtedy evade, jak nie możesz uniknąć czegoś, nie?
Nie, bo może gracze źle zaczęli używać Evade'a, nie tak jak chcieli twórcy.
A no tak, no to jest typowe dla nich akurat. A że oni są...
Bardzo przewidywalni i ten... Ich plany są zazwyczaj bardzo rozbudowane i jednocześnie głupawe, to... Mamy tego dużego zjechać, tak? Dobrze.
No, teraz tego dużego po prostu. To jest ten z tymi badziewnymi takimi przeróbkami.
No, schodź w miarę.
A to małe jest chyba to badziewie w mniejszej wersji, która mówiliśmy przed wyjściem na misję, nie?
Ano, tak wygląda faktycznie.
To coś z rogami.
O, to, tak? Ale faktycznie wygląda jak Diablo. Te rogi takie grube i ten.
Myślę, że to jest jeszcze jakieś takie większe, tam to trochę inaczej wyglądało.
Inna tekstura chyba.
Znaczy no, oteksturowanie inne.
Ech. Pewnie nie ma Ascended, dlatego się przebiło. Dobra, jedziemy, tak?
Mhm.
Jedziemy te małe czy bossa? Dobra.
Nie pamiętam, jak to tutaj działało. Okay.
O, krab.
Bo chyba bossa też da się trafić tylko w którejś tam fazie.
Ja wiem, że marudzę dzisiaj, ale nienawidzę, jak oni tak robią. <laughs> Że widzisz, że możesz coś zabić, ale nie musisz czekać na odpowiednią fazę. Jak to jeszcze jest fajnie rozwiązane, jak w większości gierek na Nintendo. Nie wiem, czy kojarzysz, jaki tam jest patent, że w ogóle nie jesteś w stanie trafić bossa, tylko musisz, nie wiem, pilary w budynku, żeby się na niego sufit zawalił. Tego typu rzeczy, nie?
No. No ale to jeszcze jest takie fajne kombinowanie trochę.
Tak.
Tutaj jest po prostu upierdliwe.
Tak, bo oni wymyślają, to znaczy to w sumie bez sensu, że musi być kryształ do kryształu, że musisz podejść z jakąś tarczą kryształową, żeby te kryształy się skryształowiły, nie wiem, takie na zasadzie haha, my też tak potrafimy robić, nie? Też tak możemy wymyślić. A się zdążył przesunąć, nie widziałem.
Serio?
Aha.
Zdążyłem nacisnąć evade. Powiedz mi, czy będzie bieg jeszcze raz.
No.
<laughs> Ej, moja postać była w trakcie evade'u.
Jeszcze raz uważam.
Ej.
I teraz rozumiem mnie zamiast ciebie.
Czekaj. Nie, to było bardzo... To jesteś ty? Ta niebieska kropka obok mnie? A nie, mogę wejść do środka.
Nie, ta niebieska kropka, która biegnie tam gdzieś tam z przodu.
Ej, serio? Ledwo wszedłem, już leżę i ten, 1000 tych głupich, tych przewróceń i...
Aha, bo nie wiedzieć, dlaczego Rox i Hate cały czas siedzą w tej jaskini i tłuką te spawniące się moby.
No, żeby nam nie było za łatwo. Nie wiem, tanka sobie... Super. Ej, byłem teraz daleko poza jego zasięgiem, nawet nie ten. Nie zbliżył się do mnie, a mnie przewrócił tym swoim biegiem. Nowy imię.
Podbiegłem, żeby zarzucić. Jak on jest spieprzy. O, to mi się akurat podoba. To jest fajna obszarówka.
Że im dalej, tym słabsza, tak?
Im dalszym tym mniejsze wrażenia dostajesz.
Ej, no come on! Jak ja mam evade'ować, żeby on ten zaliczał evade przed tym jego tym?
Musisz ewadować, jak on się zbiera do biegu.
No to tak robię. Jak on zaczyna animację biegnięcia. Albo ja mam lagi, albo... Najgorsze jest, że żadne spowolnienia tutaj ten nic nie dają, a powinni wymyślić jakiś fajny sposób, żeby te kondycje miały sens. Na przykład spowolnienie to, że dłużej odgrywa animację tego rozbiegu. Nie wiem, po co tarczę zarzuciłem, ale why not w końcu.
Teraz zacząłem robić na przykład zanim ruszył, <laughs> bo zakładałem, że ruszy zaraz po skończeniu tego. I się udało. Jej! Ej, teraz mogę ten... Dobra. Nikt tego nie widział.
Tak.
Mogę ten deszcz zarzucać, gdzie kiedyś byłem przywiązany. Nie. Całkiem padłeś?
Dobra. Mhm. Po prostu zjedź go już.
Nie dam radę, bo...
Nie, bo tyle co się w momencie jak się podniosłem, to on akurat skończył szarżę na mnie i znowu padłem.
No, teraz miałem tak samo, że się odbijałem i nic nie byłem w stanie zrobić. Podnieś się jak możesz, ten.
No dobra, spoko, spoko, już mnie tutaj dorezują. Nie zdążę dobić pewnie. Chyba że znowu zginę, bo mnie zrezują w obszarówce w tym momencie. Ładnie, ładnie.
It's over. Are you all right?
The sun shines on you no more. May you be at peace, free of the sufferings of this world. May Glint find you in the darkness and lead you into her perfect light. Until we meet again.
Oni czczą glint dosłownie?
Good to our master like this. Please, see it through for me.
Mhm. Chyba.
No. I've suffered enough losses. I'm taking you to the Pact Cave.
Please don't. Our master needs you.
Hopefully, we can trust our friend here to see to the Master's safety.
Bla, bla, bla.
This is the mark of the Master of Peace. Follow it, and you'll find him.
Spoko, spoko, spoko. Jak się to robi?
Glint will light your way forward. Now I must get my friend here to safety.
Ale w sumie fajna ksywa. Mistrz wiatrów.
Mhm.
Okej.
What do you know about these Zephyrites?
They claim to be heirs of the Brotherhood of the Dragon, but you know, keepers of Glint's legacy.
We were with Glint when she fell in the Crystal Desert. Where do you think the Master of Peace is going?
I don't know, but a lot of Zephyrites gave their lives protecting that egg.
Okej, dobra. W sumie zawijamy odcinek. Dzięki, Grzesiu, że byłeś.
No pewnie.
Ja wam dziękuję za uwagę i hej! Ile razy zginąłem? 2.
No pewnie ze 3.
Nie powinienem zginąć ani razu, szczerze powiedziawszy, na tej misji.
Chociaż nie, też padłem dwa razy, ale leżałem znacznie więcej.
No. Nie. Już i tak jest lepiej, bo wcześniejsze walki z bossami były tragiczne w tej przeklętej grze. W sumie walki z bossami to była chyba jedna z najgorszych rzeczy tutaj. Zabij super mega wielkiego, tragicznie niebezpiecznego smoka Zajtana. Czyli stój na statku przy kanonie i naciskaj 2, naciśnij 2, naciśnij 2.
Mhm.
Potem jeszcze dodali przynajmniej te przeróbki, które ci przerywały co jakiś czas, ale na samym początku naciśnij 2, naciśnij 2. 15 minut później epicka walka dobiega końca, tak. No to... Liczę, że jeszcze 3 lata i te walki z bossami będą naprawdę fajne.
Tak, dodadzą 3 i 4 jeszcze na tym.
Tak. Znaczy,
Na pasku z działkiem.
nie, patrząc teraz po tych bossach, to pamiętasz w pierwszym sezonie Living Story? Na przykład te na statku, gdzie był ten koleś z działem na plecach, ten Norn taki wielki i ta kolesiuwa od piorunów.
No. Mhm.
No to była tak beznadziejnie zbalansowana walka, że ta teraz, chociaż narzekałem, jest dużo, dużo lepsza. Znaczy narzekałem też, gdyby mi tak nie zamulało nagrywanie, to byłoby lepiej. No ale nie ma co się tłumaczyć.
No tam. Achievementa mamy za tamto, mamy za tamto, więc walka była łatwa.
Tak. Walka była łatwa, no. Nie, ale chodzi mi o to, że ta jest znacznie lepiej zbalansowana niż ta poprzednia. Więc jeszcze 3 lata i może zaczną robić naprawdę fajne te walki. No, się wyrobią chłopaki. Jeżeli po wyjściu dodatku nie zamkną serwerów. <laughs> No co się Tak, patrząc jaki jest odbiór tego, co...
To jest bardzo możliwe.
Bo, może tak, ja ostatnio zresztą z Nemeczkiem też narzekamy strasznie na Guild Warsa 2, ale mam wrażenie, że robimy to tak dość pociesznie, że się po prostu nabijamy, bo już i tak na co dzień w tą grę nie gramy, nie wiem, przynajmniej ja nie, nie? Ale
No ja też. Ostatnio byłem zalogowany, nie wiem, 4-5 dni temu.
no, jak ostatnio z tą nagrywałem, to wtedy byłem zalogowany ostatnio.
No.
I jak gadamy ze znajomymi, którzy wrócili do Guild Warsa dwójki jakiś czas temu, żeby grać tylko w VVV, to ich reakcja jest taka, że odchodzą znowu, bo te zmiany, które przyszły z ostatnim patchem, który nam się dzisiaj załadował?
Aha, z tymi kondycjami, co teraz potem pojechali, tak?
Tak. Z kondycjami, że to rozwaliło cały balans w VVV, ale nie dlatego, że jest jakaś zmiana, tylko, to znaczy nie dlatego, że zmienili coś sensownie, tylko zmienili coś na PvE, co nie przewidzieli, że zawali cały system na VVV, jaki jest walk. I po prostu wszystko się siepło i połowa klas teraz jest całkowicie bezużyteczna i bez sensu grać. Wiesz, no tak jak kiedyś, nie wiem, Rangerem się grało chyba tylko po to, żeby z dystansu klepać, ale najlepiej było Nekrusem, żeby było przerywkami, albo tam jak już miałeś swoją ekipę, to Guardian, Mesmer, wiadomo, te takie pozycyjne klasy, nie? Ale tak Rangerem w ekipie nie było aż takiej potrzeby. A <laughs> teraz grasz Guardianem? Bez sensu. Warriorem? Bez sensu. Zmień postać. Ciekawe, czy wykupują ludzi z gildii BVB za to, że grają teraz Guardianami.
W sumie ciekawe, jak działa niewidzialność Mesmera teraz na WPG.
Ja wiem, że Tiff jest dalej nie do zajechania.
Czy nadal to jest obszarowe, czy działa tak samo jak to ściąganie punktów?
A, że też z stakami? No to by było ciekawe.
No.
<laughs> To by było bardzo ciekawe i głupie jednocześnie, jakby zrobili stakami.
Mhm.
To...
Chyba że oni naprawdę chcą dopuścić do tego, żeby ludzie przestali biegać z zergami, tylko takimi małymi osobami, grupami małymi.
Ale nie, no bo teraz... Ale to muszą być bardzo małe teraz grupy, bo jak biegniesz 20-osobową grupą, to nie wyrobisz z kondycjami. To w Zergu jest łatwiej, bo wtedy zawsze ktoś rzuca.
No tak, no bo w ich zamierzeniu grupa to było 5 osób, nie więcej.
No tak, ale fajne wypady się robi takie 20-osobowe, jak masz gildię ze sobą. Bo więcej to już jest taki zerg, że przypadkowi ludzie się dołączają powyżej tych 20. Znaczy, tak mówię, bo ci znajomi, z którymi tak gadałem, pewnie ci sami co twoi, tak? To gadają, latają 3 teamy albo 4 teamy, czyli 3 razy to jest 15 albo 20.
Mhm.
No ale...
Aha, połączone w jeden zerg, tak?
Znaczy, na jednym TS-ie siedzą i idą jakby razem, ale niekoniecznie koło siebie, bo robią z różnych stron, wiesz, podejścia, jedni atak zaczepny, a drudzy wjeżdżają od tyłu, tego typu numery, nie? Co jest bardzo fajne, ale teraz jeżeli kondycje działają tak jak działają, to <laughs> się mija z celem.
Ale wprowadzą dodatek, ludzie zrobią Revenanta i będą wszyscy na Revenantach biegać.
Tak. Będą wszyscy na Revenantach biegać, plus najmocniejszy DPS, jaki w tym momencie będzie, czyli prawdopodobnie dalej albo Warrior, albo Necrus na Berserku.
Nie.
Chociaż...
Aha, no.
Miałem powiedzieć, że zrobią teraz najbardziej opłacalny będzie Revenant.
<laughs> O właśnie, Revenant na Berserku. O, już widzę. Będzie miał większą przeżywalność niż LS i dwa razy większy damage, tak? Tak jak teraz ty mi podsyłałeś ten filmik? LS walczący z Nekrusem. Nekrus, który stał i spamował jeden przycisk, a LS i było pokazane z punktu widzenia LS-a, jak wszystkie triki, komba składał i tak dalej i Nekrus wciskając tylko tą jedynkę praktycznie wygrał.
No.
Położył go. Znaczy, no tam był remis, ale ktoś przyszedł i dobił LS-a. <laughs> Po prostu Nekrus bez żadnego wysiłku. I jeszcze jak bronili tego, że nie, że to jest balans, bo jakby to był nie LS, tylko jakaś inna klasa, to co? Byłoby tak samo. Yeah.